Witam Was na finałowej prostej, ja jestem Adrian, witam Was w kolejnym odcinku. Mamy przerwę międzysezonową, więc teraz sobie zaczniemy trochę omawiać, trochę podsumowywać to, co się wydarzyło na przestrzeni poprzednich 14 wyścigów. Mamy teraz czas. Na wstępie muszę zaznaczyć, że wiem, że nie było odcinków na tym kanale na YouTubie ostatnio, bardziej były na TikToku, jak już mogliście większość z Was go zauważyć, bądź na Instagramie. To wszystko jest spowodowane tym, że po prostu miałem bardzo dużo czasu akurat zajętego, a wiadomo, na Instagramie się szybciej robi rzeczy niż na YouTubie i chciałem trochę wszystko podrasować. Więc oto jestem, teraz będzie trochę więcej kontentu, mam nadzieję, <laughs> że znajdę o wiele więcej czasu i zaczniemy teraz podsumowania międzysezonowe właśnie. Skoro kierowcy mają teraz spokój, to my możemy trochę omówić tego, co właśnie się wydarzyło. A zaczniemy może od tego, jak sobie poradzili młodzi kierowcy w tym sezonie, czyli rookies. Czyli kto może zdobyć nagrodę Rookie of the Year, to też podsumujemy w tym odcinku oraz podsumujemy wszystkich sześciu nowych kierowców, jakich mogliśmy zobaczyć na tych torach, które już widzieliśmy w tym roku. Następnie zaznaczę, że do tej grupy nie biorę pod uwagę Liama Lawsona. Uważam, że to trochę inny case. Wiadomo, że nie miał jakichś najlepszych tych wszystkich wyników, plus zaczynał w samym Red Bullu, ale sam fakt tego, że jednak ten kierowca trochę się już pokazywał jakby wcześniej, no miał w 23 trochę jechał, w 24 trochę jechał, wiadomo, Colapinto też jechał już w 24, ale jednak w przypadku Lawsona to trochę więcej już jeździł moim zdaniem, więc jakby tak mniej naturalnie można mówić o nim jako o Beniaminku, plus na pewno się trochę więcej o nim będę wypowiadać, jak będzie podsumować sobie sytuację Red Bulla. Więc zaczynając, nie przedłużając, najpierw sobie podsumujemy wszystkich sześciu kierowców. Zaczniemy od kolejności, jak oni są ustawieni w tabeli, a potem przejdziemy właśnie do tego, jaki daje werdykt, to dla mnie jest Rookie of the Year. Wszystkie sobie pogrupujemy od najgorszego do najlepszego, moim zdaniem formą, jaką się prezentował. A zaczniemy od kierowcy, który już nam się nie zaprezentuje formą, <laughs> już chyba nigdy w formule. Niestety, chociaż darzę go wielką sympatią, jest to mianowicie Jack Doohan. Jack Doohan, Australijczyk, zajmuje niechlubne 21 miejsce na 20 kierowców. <laughs> Więc niestety miał szansę tylko na 6 wyścigów od Briatore, co było wiadomo już przed sezonem, ale jednak dalej boli. Nie zaprezentował jakoś dobrze nam się bezpośrednio Australijczyk. Na początku rozwalił się na pierwszym okrążeniu w swoim home Grand Prix i w ostatnim wyścigu też się rozwalił na pierwszym okrążeniu, akurat nie z jego winy, bo bardzo dobrze się zakwalifikował do tego wyścigu, ale niestety Doohan nie pokazał niczego w Miami w swoim ostatnim rejsie i jakoś nigdy się tam mocno nam nie zaprezentował ogółem. Miał swoje przebłyski, ponieważ i miał bardzo dobry tam występ w Bahrajnie, co akurat go safety car zniszczył mu ten wyścig. Ale to nie zmienia faktu, że to nie był wypał i to nie jest chyba kierowca na miarę formuły. Wiadomo też, Alpine nie jest jakimś najlepszym samochodem, jak widać po tych wszystkich wynikach, jakie oni zdobywają. Raczej to jest, podsumowując cały Całe te 14 wyścigów chyba najsłabszy samochód w całej stawce. Już Sauber jest od nich lepszy, bo tam ostatnio kilka wyścigów jednak Sauber ma mocne. Podium Hülkenberga. Ale tak, Jack Doohan 0 punktów, miejsce 21. Najwyżej był na miejscu 13 w Chinach. Przeciwko Gasly'emu na 6 razy, 6 razy był gorzej. Nie podsumuję sprintów, to też zaznaczę, bo już za dużo by było po prostu statystyk, skupmy się na samych głównych wyścigach, bo to jest to, co wszyscy lubią <laughs> najbardziej. DNF-y zaliczył 2, więc no, to nie był jakiś najlepszy występ Jacka Doohana i na pewno coś, o czym by wolał chyba zapomnieć bezpośrednio sam Australijczyk. Przechodząc do kolejnego, czyli do gościa, którego zastąpił, do Argentyńczyka, Franco Colapinto. Miejsce 20 na miejsce 20. Znaczy na miejsce 21 20 kierowców. Zaliczył też 0 punktów, tak samo jak jego poprzednik. Tak samo jak jego poprzednik, jego najwyższe miejsce to było 13. Tutaj akurat dwa razy udało mu się to zdobyć i w Monako oraz w Kanadzie. I przeciwko Gasly'emu to już trochę lepiej, bo 3 razy był wyżej od Francuza, z czego trzeba pamiętać, że na jednym wyścigu miał DNF-a Gasly i tu jest 3 do 5. DNF-u zaliczył jeden Argentyńczyk, ale też trzeba pamiętać, że w kwalifikacjach też mu dobrze nie szło, bo i tu się rozwalił Silverstone, chociaż Silverstone wygląda na mocniejszego kierowcę. Tu trzeba właśnie oznaczyć Franco, że jednak mimo tego, że mu słabo idzie, to jeździ bardzo słabym Alpine, chyba najgorszym, jaki widzimy w tych ostatnich 4 latach, więc tutaj trzeba mu na pewno oddać to, że mierzy się z bardzo ciężkim wyzwaniem. Wszedł też w połowie sezonu jako jedyny kierowca, znaczy podczas trwania sezonu jako jedyny kierowca, w ogóle nie miał obycia z tym samochodem, jak wcześniej jeździł w Williamsie, no zgoła innym, to jest kierowca, jeszcze jest postawiony koło Gasly'ego, który jest no, o dwie półki wyżej co najmniej, więc Franco na pewno nie ma do bardzo łatwego zadania, ale jednocześnie sobie z tym nie radzi, więc tu też na dwoje babka wróżyła, bo i można go za to hańbić i za to można go chwalić, jak mu idzie, bo czasem coś pokazuje, czasem pokazuje, że potrafi więcej wykrzesać z tego auta niż Pierre, ale jednocześnie nic z tego nie wychodzi, żadnych punktów nie zdobywa, ani Q3, ani nic, więc to nie ma sensu jakoś mocno się po prostu rozgadywać na temat Franco, bo moim zdaniem tak czy siak to jest nietrafiony transfer, raczej 26 możemy już nie zobaczyć niestety Argentyńczyka. Na pewno nie w Alpine, może kiedyś jeszcze gdzieś się pojawi w jakiejś drużynie, nie wiem, Cadillacu, żeby zdobyć pieniądze, ale raczej to ten stint chyba psuje mu całą karierę, jaką mógł zdobyć na Williamsie, jak zdobył punkty. Następnym kierowcą jest Brytyjczyk Oliver Bearman. Mój jeden z ulubieńców, na pewno na starcie sezonu był moim drugim ulubionym z tych rookie.
Ale zajmuje aktualnie 19 miejsce. Jest po prostu od trzeciego od końca, więc lecimy cały czas najgorzej, jak tylko można. Ale tym przynajmniej zdobył już 8 punktów, najwyżej był nawet 8 w Chinach. Zaznaczyć trzeba, że to były 3 dyskwalifikacje, dzięki czemu zdobył taką pozycję. Przeciwko Oconowi, czyli też bardzo ciężki rywal, mamy 5 do 9, więc jeden DNF zaliczył Ocon, to też trzeba mieć na uwadze, ale dalej 5 do 9. I trzeba też zaznaczyć, że Bearman bardzo dobrze mu idzie, ale też jeździ bardzo w swoim samochodzie, jakby Haas. Czasem wychodzi, że Haas jest po prostu niesamowity i zdobywa bardzo wysokie pozycje, ale przez większość czasu ta amerykańska drużyna nie ma bardzo dobrego tempa, a 4 razy z rzędu, teraz miał w Hungaroringu zniszczył ten streak, ale był 11. Tak samo jak kiedyś Tsunoda cały czas na 11 miejscu, więc cały czas nie zdobywa tych punktów, a dobrze się prezentuje, więc z tego nie widać tabeli, no bo jest prawie że ostatni. Ale bardzo dobrze się prezentuje Brytyjczyk, bardzo dobrą formę pokazuje i po prostu miło się ogląda to, jak jeździ w ogóle Brytyjczyk. Więc moim zdaniem to jest ktoś, kto ma szansę jeszcze kiedyś zaistnieć w ogóle w tym sporcie i się w ogóle zaprezentować, ale aktualnie jest taki problem, że jest przesyt tych wszystkich zawodników bardzo dobrych. Mamy dość, trzeba to powiedzieć wprost, mamy bardzo mocną stawkę teraz rookie z tym. W końcu się pokazują młodzi, że oni też są dobrzy, dlatego też głównie się patrzy na nich, żeby oni wskakiwali na te wyższe pozycje w innych drużynach też. Więc no, Bearman na pewno bardzo mocno się prezentuje i na pewno wiele drużyn się na niego patrzy, jako że oni by mogli go wziąć. Wiadomo, jest zakontraktowany pod Ferrari, pod Akademię Ferrari, więc liczę, że on po prostu kiedyś skoczy, na przykład jak Hamilton już skończy karierę za te 2-3 lata, to wtedy, żeby on skoczył obok Leclerca. Moje marzenie, jeżeli Leclerc w ogóle dożyje w tym Ferrari, a nie cokolwiek innego się stanie, patrząc się na ich <laughs> aktualną formę. Przechodząc dalej, mamy Gabriela Bortoleto. Już trochę skaczemy w pozycjach, bo jest Gabriel na miejscu 17. 14 punktów zdobył już w tym sezonie, więc mamy już wielki skok o 6 punktów do góry, ale pozycji już mamy dwie, więc no wyprzedził Tsunodę między innymi, to jest największe chyba osiągnięcie Brazylijczyka. <laughs> Ale śmiechy na bok. Ostatnio zaliczył najlepsze wyścigi chyba w swojej karierze i chyba aktualnie Bortoleto to jest kierowca, który jest największym hejterem tego, że w ogóle przyszła teraz przerwa międzysezonowa, bo on by tylko teraz chciał jechać, miał back-to-back najlepsze wyniki w swoim sezonie, najpierw 8, teraz 6 na Węgrzech. Jego rywalem jest Hülkenberg, więc dobry teammate po to, żeby mógł się przy nim rozwijać, rozkwitać, bo wiadomo, to jest bardzo dobry kierowca z bardzo dobrym doświadczeniem i bardzo długim <laughs> doświadczeniem, więc może mu dużo dać, ale jednocześnie też ciężki. Jak wiadomo, Nico też jest w super formie, zdobył między innymi podium, a Bortoleto z nim ma 5 do 8 w wynikach, więc Prezentuje się dobrze. Sam początek sezonu Gabriela był straszny. Trzeba mieć na uwadze, że był straszny, ale to tak samo jak mówi Alonso, trzeba mieć na uwadze, że to jest chłopak, który dopiero na testach pierwszy raz kierował bolid Formuły 1, więc to trzeba mieć na uwadze, że w porównaniu do kierowcy, o którym się jeszcze wypowiem, czyli Kimi Antonellim, Gabriel w ogóle nic nie jeździł, a Antonelli jeździł już tam 9000 km zrobił w bolidach Mercedesa z poprzednich lat, a sam Bortoleto miał taki problem, że to on wskoczył bezpośrednio do tego samochodu i musiał się prezentować. Wiadomo, pierwszy wyścig w ogóle się rozwalił, bo to była Australia, gdzie prawie każdy rookie no, <laughs> nie będę mówił tego słowa może. A sam Gabriel cały czas próbował się prezentować, cały czas walczył. Bardzo dobrze się ogląda tego kierowcę, szczególnie jak teraz nabrał tej pewności siebie i walczy, to coś tam widać, jak na przykład z Alonso, jak chyba ulubiony rywal, jednocześnie jego menadżer. To Bortoleto, jak na przykład w Arabii Saudyjskiej wyprzedził go, że co się obraził Alonso i powiedział, że to on musi postawić kolację <laughs> za ten ruch, ale jednocześnie Bortoleto teraz prezentuje, że to jest bardzo dobry kierowca z bardzo szybkim race pace'em. Ostatnio znowu był szybszy niż Verstappen w kwalifikacjach, a od Hamiltona już chyba trzeci wyścig z rzędu jest najszybszy, co trochę mnie załamuje, ale jednocześnie to jest impressive i chyba jest to najlepsze wydarzenie, jakie się mogło wydarzyć dla... Najlepsze wydarzenie, jakie mogło się wydarzyć. To jest najlepsze, co mogło się zdarzyć Audi, że takiego kierowcę udało mi się zabrać z obozu McLarena, bo to jest chłopak z naprawdę ogromnym talentem i na pewno będziemy go oglądać w sporcie jeszcze przez dobrych parę lat i na pewno będzie gdzieś tam na szczycie się po prostu kitrał i cały czas będzie jakieś pozycje mocne zdobywał. Mam nadzieję, że utrzyma to jeszcze w Europie i na Interlagos też się zaprezentuje bardzo dobrze Gabriel. Przechodząc dalej, następny kierowca, Isack Hadjar. Chyba taki mój ulubieniec tej całej grupy. Na pewno go uwielbiam przez wszystko, co on prezentuje na Instagramie i TikToku. Kto nie widział, to zapraszam po prostu na sociale Isaaca Hadjara, bo ja to uwielbiam, cały czas spamuję wszystkim znajomym, jak tylko on wrzuca jakąś nową rolkę. Zajmuje teraz miejsce 13, więc jednocześnie jest to bardzo dobry kierowca, poza tym, że jest prześmieszny. To jeszcze ma 22 punkty teraz na swoim koncie. Najwyższa jego pozycja jest 6 w Monako, co do tego zaraz przejdę dlaczego. I to jest jedyny kierowca ze wszystkich, który przeciwko teammate'owi wygrywa. Wiadomo, Isack w ogóle miał dwóch przeciwników, ponieważ i miał na samym początku Tsunoda, a teraz Lawsona. To jeszcze wygrywa aktualnie tą przewagę przeciwko swoim wszystkim rywalom 9-6. Zaliczył jednego DNF-a, jednego DNS-a i tak czy siak wygrywa, więc to też trzeba mocno zaznaczyć. Ten DNS, pamiętamy, że to jednak jego pierwszy wyścig, ten jego lowest point, gdzie został w ogóle zwyzywany przez Helmuta Marko.
Straszna sprawa, że w ogóle taki człowiek jak Marko jest w sporcie, ale do tego mogę nie przechodzić. Ale rzecz, która jest dla mnie najważniejsza i co najbardziej mi imponuje Hadjar, bo wiadomo, w niedzielę jest ten kierowca mocny, ale nie jest to kierowca najszybszy w niedzielę. Są inni, którzy o wiele lepiej się prezentują, ale to jak on jest szybki na pojedynczych okrążeniach, kwalifikacjach, to mi tak imponuje ten kierowca. Przez cały sezon jeszcze to utrzymuje, to też jest niesamowite. Ostatnio miał trochę gorszą formę bezpośrednio w niedzielę, ale w sobotę cały czas się mocno prezentuje. 0 razy odpadł w Q1, niewielu kierowców może to powiedzieć. I jednocześnie 8 razy wszedł do Q3. W drugim samochodzie, w drugiej drużynie Red Bulla. W nie najszybszym samochodzie w ogóle na gridzie, nawet w pierwszej piątce nie jest najszybszy z samochodów, a on i tak ani razu nie odpadł w Q1. To jest po prostu dla mnie niesamowite, jak ten kierowca potrafi wykrzesać jak najwięcej na tym jednym okrążeniu, jak on jest po prostu nieskazitelny co do wchodzenia w zakręty i tak dalej. Wiadomo, dużo się wypowie o tym, że jest bardzo też niestabilny, tak I destroy the car, <laughs> co było właśnie w Australii, ale sam fakt tego, jak ten kierowca jest po prostu mocny, jak on potrafi się prezentować. Ja jestem pod wielkim wrażeniem, jestem wielkim fanem Hadjara i mam nadzieję, że nie pójdzie do tego Red Bulla dla jego dobra i że po prostu trafi w jakieś bardzo dobre miejsce. A do kierowcy, do którego miałem wyższe oczekiwania, w przeciwieństwie do Hadjara, bo do Hadjara w ogóle nie miałem jakichś wysokich oczekiwań, a się okazuje moim jednym z ulubionych kierowców, to Kimi Antonelli, kierowca, którego jestem dalej wielkim fanem, też głównie, że jest Włochem, a ja uwielbiam tą włoską motoryzację i Ferrari. Tutaj akurat w drużynie Mercedesa liczę, że kiedyś Kimi przejdzie do Ferrari, ale aktualnie tak, jest na miejscu siódmym. To na pewno trzeba mu oddać, że jednak jest na tym miejscu siódmym, się trzyma w tej topowej ósemce tych wszystkich kierowców, ale ma tak, 64 punkty, gdzie szósty Hamilton ma 100 chyba 40, jeżeli mnie pamięć nie myli. Jego najwyższa pozycja jest trzecia w Kanadzie, trzeba to zaznaczyć. Jedyny rookie w ogóle na podium. To jest na pewno rzecz, którą trzeba oznaczyć. Wszyscy pamiętamy, jak to utrzymał, że to też nie był przypadek. Bardzo dobrze się zaprezentował w kwalifikacjach, bardzo dobre tempo, był szybszy niż od McLarenów. Jeszcze na sam koniec potrafił utrzymać się przed McLarenami, potrafił się obronić przed Piastrim, którego ścigał i cały czas był blisko jego i on się potrafił utrzymać, potrafił się utrzymać w brudnym powietrzu za Verstappenem i cały czas jeździł. To jest kierowca z ogromnym talentem. Nie możemy zapominać początku sezonu, gdzie on co chwilę najpierw zrobił czwartą pozycję, potem cały czas chyba tam miał chyba 5 pozycji szóstych w tym sezonie, więc to jest na pewno kierowca z ogromnym talentem.
Ale dwie rzeczy bardzo mnie martwią przy Kimim. Ostatnia jego forma od Imoli miał na 6 wyścigów 3 DNF-y, przepraszam, na 6 wyścigów miał 4 DNF-y i jednocześnie przeciwko Russellowi. Ani razu nie był szybszy niż George Russell. 0 na 14 razy nie potrafił być szybszy niż jego teammate. Ja rozumiem, że w przypadku Doohana to się mogło wydarzyć, ale w przypadku Kimiego to jest aż niesamowite. To bardzo dużo mówi o tym, że Russell jest bardzo dobrym kierowcą, że on się cały czas trzyma na wysokich pozycjach. Bo to tyle, ile mu daje Mercedes, to Russell potrafi to wykrzesać, że Antonelli ani razu nie potrafił zrobić kroku naprzód. Nie potrafił być szybszy od Russella. To jest też mocno martwiące i zastanawiające, że Włoch nie potrafi czegoś więcej wykrzesać z tego samochodu. Mówi się o tym, jaki on ma super race pace, jak on jest bardzo szybki i on jest bardzo szybki w tym samochodzie. On potrafi mocno docisnąć ten gaz do dechy, ale co nie zmienia faktu, że on cały czas nie potrafi aż tak szybko wszystkiego robić. Trochę presji można na niego nakładać moim zdaniem, bo bardzo dużo się mówi o tym, że o, najmłodszy kierowca to, najmłodszy kierowca tamto, ale cały czas on nie może być w poduszce takiej mięciusiej, że Russell jest niesamowity. Trzeba mieć na uwadze, że po prostu trzeba wymagać od tych kierowców, bo nie każdy kierowca może mieć miękką poduszkę. Patrzmy się właśnie na Doohana. Doohan na sam koniec tych ostatnich swoich trzech wyścigach, jakie miał, się zaprezentował bardzo dobrze. W porównaniu do Gasly'ego prawie za każdym razem mógł być wyżej od niego, tam po prostu Gasly na sam koniec dawał trochę więcej od siebie, to już doświadczeniem. I on już nie będzie miał okazji, a Antonelli ma okazję, głównie też dlatego, <laughs> jak bardzo medialny jest ten kierowca, jak dużo potrafił pokazać, ale moim zdaniem powinien pokazać jeszcze więcej, bo zaraz może się wydarzyć sytuacja, że Mercedes się nie odbuduje po tej słabszej formie, jaką teraz przeżywa po prostu i 10 punktów za nim jest tylko Albon. 10 punktów za Kimi Antonelli w Mercedesie jest Alexander Albon w Williamsie. Alex Albon ma tylko 54, ma aż 54 punkty, a Antonelli tylko 64 punkty, więc tutaj moim zdaniem Włoch musi się postarać, żeby po prostu uciec od bezpośrednio Albona i coś pokazać więcej. Na pewno poprawić formę. Teraz na Węgrzech był na miejscu 10 i moim zdaniem powinien więcej pokazywać takich występów, że nie, że znaczy wiadomo, to, że zdobył podium w Kanadzie, to dla mnie jest niesamowite dalej, ale sam fakt, że musi utrzymać formę taką, żeby przynajmniej się trzymać na tych ósmych pozycjach, na tych szóstych pozycjach, które były wcześniej. Bo to jest miejsce, gdzie powinien się trzymać Mercedes w tym sezonie, szczególnie gdzie Russell co chwilę zdobywa podium. Więc tutaj Kimi powinien też się gdzieś trzymać wysoko. On powinien być w tych punktach cały czas, a nie walczyć na miejscu 18 i albo w ogóle nie kończyć tego wyścigu.
Więc tutaj podsumowałem wszystkich kierowców. Możemy przejść do kwestii zabawnej bardziej i możemy się wypowiedzieć o tym, jak ja uważam, że kto ma największe szanse na zdobycie Rookie of the Year. Wszystkich sobie ustawiłem po kolei. Kto, kogo jak uważam, że jak się spisywał ze tych wszystkich kierowców. I na miejscu ostatnim postawiłem na Franco Colapinto. Po prostu aż tak nie przepadam za tym kierowcą, no nie będę oszukiwał, po prostu zmiana Jacka Doohana na Franco Colapinto nie była moim zdaniem w ogóle zasłużona. Wiadomo, można było się spodziewać, że Franco coś więcej pokaże, bo w Williamsie dużo pokazywał, ale nie pokazał tego. Ma 0 punktów, nie jest lepszy kompletnie od Doohana. Jak już, jeżeli porównujemy tych dwóch kierowców, to robią te same błędy, jeżdżą tak samo, to moim zdaniem powinien już ten Doohan zostać, który bardziej zna się na tym samochodzie, jeździ trochę więcej w tym samochodzie, bo on już od Abu Zabi tamtego roku jeździł, niż w porównaniu do Franco Colapinto, który nie pokazuje aż tyle. Więc tutaj moim zdaniem jest najpierw Franco, potem Doohan bezpośrednio od dołu tej tabeli. Doohana nie mogę dać wyżej, no bo jednak on nie zaprezentował. Choć nawet gdyby punkt zdobył, to bym jakoś lepiej się na to patrzył, ale niestety jak bardzo go lubię, to nie mogę go dać wyżej od innych kierowców, bo inni kierowcy są kierowcami, których też bardzo lubię. Ja wszystkich ich rookie, oprócz Franco, uwielbiam po prostu. Następnym kierowcą jest Oliver Bearman. On jest na miejscu czwartym u mnie. To jest dość mocno bolące, bo bardzo lubię tego kierowcę, jednocześnie z Ferrari to jeszcze bardziej powinien go lubić, ale sam fakt tego, że kierowcy wyżej po prostu więcej pokazali. Bearman może też kwestia tego, że jeździ po prostu w swoim samochodzie, on cały czas ma po prostu jazdy życia, ale niestety przez to, że jeździ w swoim samochodzie i przez to, że nie wbija się w te punkty, aż tak tego nie widać. Też miejsca w tabeli to prezentuje, że jest na miejscu 19, więc to nie jest jakaś najlepsza pozycja i nie miejsce, gdzie każdy chciałby być, ale aktualnie w tym miejscu nie mówię tego, że jeżeli w następnych 10 wyścigów Bearman nie pojedzie super, nie będzie miał szansy na wygranie tego trofeum, po prostu uważam, że ma takie najmniejsze szanse z tej czwórki teraz tych kierowców, którzy się dobrze prezentują. A kierowcy, którzy się lepiej prezentują, jest na przykład jego bardzo dobry kolega z drużyny w F2, Kimi Antonelli. Tak jak w Kanadzie zdobył trzecie miejsce, to tak u mnie w moim subiektywnej opinii zdobywa też trzecie miejsce jako Rookie of the Year. Tutaj przechodzą te dwa zarzuty, o których powiedziałem. Spadek formy, który zaliczył Kimi, i to, że nie potrafi pokazać nic więcej od Russella ani na moment. Więc tutaj moim zdaniem Kimi powinien, jeżeli poprawi ten aspekt przez ostatnie wyścigi, ma szansę na zdobycie tego trofeum, ale na ten moment po prostu kierowcy, którzy są na miejscu pierwszym i drugim, zaimponowali mi bardziej. Nie mówię tego, że Kimi, jakby Kimi startował przez ostatnie kilka lat jako rookie, byłby Rookie of the Year automatycznie, no może oprócz Piastriego, ale tak to moim zdaniem aktualnie tych dwóch rookie, którzy dałem wyżej, są bliżej tego, żeby wygrać to trofeum.
A Rookie dużo dałem wyżej. Tutaj miałem dość mocne zastanowienie, kogo bardziej postawić, ale raczej postawię na kierowcę, tak biorąc to ogólnikowo. Wiadomo, my fani formuły jesteśmy dość mocno, krótkotrwałą pamięć mamy, ale i tak postawię na to, że na drugim miejscu u mnie będzie Gabriel Bortoleto, a na pierwszym Isack Hadjar. Bortoleto ma perfekcyjną teraz, po prostu ma wyśmienitą formę przez ostatnie wyścigi. Prezentuje się na poziomie jakiegoś starego wyjadacza, jeździ jak opętany, wyprzedza i trzyma tę pozycję perfekcyjnie, jeździ bardzo szybko, za chwilę wchodzi do tego Q3. Ale Isack Hadjar, który to robi od początku tego sezonu, to jest dla mnie tak czy siak bardzo imponujące. Teraz przez ostatnie dwa wyścigi miał trochę gorszą formę, ale tak czy siak Hadjar dość mocno się prezentuje i to, że się mówi o tym, że właśnie może pójść do Red Bulla zaraz za Tsunodę, Tsunoda, który od kilku lat już jeździł w tym Alfa Tauri, później tam właśnie w VCARBie i Hadjar od tak może za niego po prostu wstąpić, to też jest dla mnie po prostu rzecz impressive. I tak jak Bortoleto pokonał Hadjara w F2, to dla mnie tutaj Hadjar pokonuje Bortoleto w F1 w drodze do Rookie of the Year. A wy jak myślicie? Zapraszam do dyskusji w komentarzach, jak wy uważacie, że kto powinien zostać Rookie of the Year i co? I mam nadzieję, że widzimy się na mecie.